Siemano, witam cię widzu, dziś jesteśmy na g4skins, dzisiaj pootwieramy sobie parę skrzyneczek disco i taką dyskotekę również sobie zrobimy na bitewkach. Zobaczymy, co tutaj ciekawego nas zarzuci. Już kiedyś był taki odcinek, nawet mi się chciało go zmontować i dodać jakąś muzykę z disco i jakieś kurde światełka, ale nie wiem, jak zrobię ten, zobaczymy. Przed tym kodzik promocyjny. Pamiętaj widzu, jeżeli jesteś osobą pełnoletnią, bo tylko dla takich jest ta strona, jak i ten film, no to kodzik Svert da Ci 5% więcej przy doładowaniu, darmową skrzyneczkę, milspec na start, także jak będziesz chciał, to możesz sobie wejść, mi pomagasz, ty możesz fajne bonusiki dostać, także zapraszam. A my tak, disco. Otóż disco, 14 zł, tania w miarę skrzyneczka. Takie oto są tutaj skinki. Otwórzmy sobie Z3. No Noir, Ratrot. Dobra, nie ma źle. Nie będziemy się skupiać zbytnio na zwykłym otwieraniu, bo już był taki odcinek, chociaż on w sumie dawno był. To może trochę potwieramy. No nie wiem. Pamiętam, wtedy dropnąłem tą Mecha Industries za 200 zł. To było fajne. Czy się uda dzisiaj? Kto wie. Pyk. Krakeny to bardzo ładny skin, tylko no mało kto gra obrzynem, nie? Mi się wydaje, że teraz to bardziej w ruch, jak już to idzie XM-a. Możecie w sumie napisać, czy gracie obrzynem. Czy wam się zdarza, czy kompletnie nie. Bo ja na przykład pod Terro nie kupuję zazwyczaj pompy. Jak już są... Nie no, nie kupuję. Zdarzy się w anty kupić, to co XM kupię. O, ładny hajsowenik. To XM sobie kupię ewentualnie czasami jak mnie nie stać na XM i na nic zbytnio ciekawego, to sobie kupię maga, ale raczej wtedy kupuję <clears throat> albo nic, <laughs> albo PM. Ale obrzyna to nawet nie wiem, czy mam dodanego do ekwipunku, do wyposażenia. Dobra. No, troszeczkę tutaj mniej daje. No pamiętaj oczywiście, że jest takie ryzyko, że jak wejdziesz, otworzysz skrzyneczkę, to niekoniecznie dostaniesz coś droższego i pięknego. Może się zdarzyć, że dostaniesz coś, co ci się na przykład nie spodoba lub będzie troszeczkę tańsze niż wartość skrzynki. Pamiętaj o tym.
Ale jak ci się nie podoba, to oczywiście możesz go sobie wymienić, bo masz przecież sklep. Itp. Itd. Dobra. Zostawmy już tą skrzynkę chyba. Chociaż może jeszcze tak na szybko poskipuję. Raz. Dwa. Trzy. No i na koniec jest spoko. To może jeszcze raz. Dobra, pójdźmy na te bitewki, zróbmy tą dyskotekę na bitwie. Zobaczymy, jaki DJ dzisiaj gra. Disco. Najpierw zróbmy sobie... A, bo to mało warte, możemy 10 skrzynek na... Bo zróbmy tak. Dobra, nie, weźmy po 10. 10 na 4. Proszę bardzo. Zobaczymy, kto tu będzie najlepszym tancerzem dzisiejszej dyskoteki. Czy ja, czy... O, Anglik jakiś. Czy może Anglik, czy może Bot Jerry, czy może Bot Arnold. Pochwal się jakimś ładnym ruchem tanecznym. No, start widzę taki przymulony. Chyba jeszcze każdy trzeźwy. O, i Anglik. No nie no. Ależ. No dobra, no już bardziej mnie cieszy, że to dostanie Anglik chociażby, niż żeby bot wygrał. Ale no najbardziej bym się cieszył, jakbym to ja został zwycięzcą dzisiejszej potańcówy. No ale chyba na to jest marna szansa dzisiaj. Ostatnie dwie. Niedobrze, no niedobrze. No cóż, nie wyszło. Zobaczymy, jakiego skinka sobie dostanę za tą bitwę. Oczywiście nie zostajecie bez niczego, zawsze coś wpadnie. No, mogło troszeczkę lepiej, bo ten Sacrifice to niezbyt ciekawy. Ale okej. <clears throat> No dobrze, no dobrze. Zróbmy jeszcze jedną w takim bądź razie. Disco. 14 skrzynek również na 4. Przyjmijmy, że tamto to była dopiero pierwsza tura. Crusher Arnold Chat. Już bez Anglika. Anglik już wygrał i wygrał turniej i skończył imprezę. To polećmy my. Okej.
Control panel. No, mechę mógłbyś już rzucić, bo już troszeczkę tych skrzynek poleciało. Mechy nie spotkało. O! Ej, jakbym nie jeszcze z minimalware. Ej, dobra. Jestem jakimś ewenementem. Rozumiesz to? Tak przewidzieć przyszłość? Znaczy tak wyprosić, wybłagać tego skina? I to jeszcze w ciekawym stanie, który kosztuje więcej niż cała bitwa. Okej. Teraz parkiet jest mój. Wątpię, żeby coś, znaczy no jakby temu wpadło coś za stówę, to by była lipa. Ale na razie nie ma co się bać. No i proszę bardzo, bitewka jest nasza w takim razie. Wybłagany ten <laughs> Mecha Industries. Ciekawie. Można przyznać. Także sobie to już oczywiście zatrzymamy. Ty widzu pamiętaj, jak jesteś osobą pełnoletnią, chcesz wejść na stronkę, no to użyj sobie tego kodu Svert. Masz 5% więcej przy doładowaniu, darmową skrzyneczkę. Przy okazji chciałbym Cię zaprosić na Discorda, bo masz tam konkursik na SSG za 60 zł, więc warto być na Discordzie, bo są konkursiki. Tak samo warto być na streamach, bo również rozdaję skiny dla Was i możesz sobie coś do ekwipunku zgarnąć. Także ja Ci dziękuję. Słyszymy się oczywiście w następnym materiale. Pisz swoje pomysły w komentarzach i cześć!